Z tej strony SnaXit. Będziemy dzisiaj nagrywać drugi odcinek z gry Ez Skins. Mamy skrzyneczki ile? 4. Dokupimy sobie 6 i otworzymy 10 Feniksów. Może trafimy coś dobrego, może nie. Pamiętajcie, żeby nie kupować kluczy, bo to jest mniejsze to na kosę. A my sobie otwieramy. Niedługo będzie transmisja na żywo, jeszcze nie wiem kiedy, powiem wam w następnym odcinku. Zapraszam wszystkich zainteresowanych. Będę nagrywał z różnych gier, może to nawet godzinę będzie trwało, może nawet dłużej. Nie wiem ile jeszcze. Ale zapraszam wszystkich zainteresowanych. No, prawie 50 Trigon. Ale to nic. Bo jeszcze mamy gdzieś, no gdzieś, nie gdzieś, tylko mamy dość dużo skrzyneczek jeszcze. I będzie Tek Sandro. No ogólnie z Sandro mi się podobają, ten Galile, Teki, ładne są te skiny, tylko szkoda, że z niebieskich, by trochę droższe były. Na przykład droższe o 100 euro. <laughs> Ale dobrze, wróćmy do naszej gry, znaczy mówię o grze. O, kolejna skrzyneczka. Napiszcie w komentarzach, z jakich gier chcecie, żebym nagrywał, co chcecie, żebym może nagrywał. Daję wam wolną rękę, wybierzcie coś sobie. Mogę nagrywać tak samo, nie wiem. O, będzie Trigon? Nie, dobra, wróćmy do naszego tematu. Będę może nagrywał tego, no. Case Clicker. Albo jakąś grę taką. Bo Minecrafta mogę nagrywać, kupiłem sobie ostatnio. Więc napiszcie w komentarzach, co chcecie, co nie. I od kilku już openingów nic kosy, więc przydałaby się tak. Nie będę w tę grę grał, bo chcę nagrać, jak celuję tę kosę. I bardzo chętnie nagram to na odcinku, żeby pokazać wam, że cenę to kosę. Będzie Asimov, będzie Asimov? No przykro mi, ale nie będzie Asimowa. Blisko, blisko. <laughs> Jeśli podacie mi nazwę swoją z tej, znaczy no, nazwę Stasek Lisker. Nie ma skrzynek, a kupię jeszcze 5 rewolwerów. Jak podacie nazwę swoją w Case Clicker, bo zacznę chyba w to grać. Tam połączymy się i prześlę wam parę ładnych kos. Tylko pamiętajcie, bo tam musi być różnica minimalna cen. Chciałem się właśnie wymienić, nie mogłem. Oj, tu jest fajne skiny przylatują.
Więc jeżeli będziecie chcieli się wymienić, to napiszcie nazwę. Tylko napiszcie, czy to jest nazwa do CS-a, bo tam podobno, no mówiłem, nie podam, tylko mówiłem wam, żeby podajcie nazwę do CS-a i do Case Clicker. Napiszcie nazwa CS i nazwa może Case Clicker. O, będę wiedział wtedy. O, kosa przecięła. Filmiki będą krótkie, nie będą zbyt długie. W CS-ie mam skiny do rozdania dość fajne, nie tam jakieś czerwone, różowe. Jestem jeszcze biedny i muszę wam i powiedzieć, że będę rozdawał takie typu niebieski, szary. Ale fajne skiny, fajne, fajne. Digla ma fajnego w szczególności. I ostatnia skrzyneczka. Będzie akacz? No nie ma akacz na zakończenie, jest Christian Web, rewolwer. I się z wami żegnam. Cześć.